Jeśli jeździłeś samochodem elektrycznym, prawdopodobnie zauważyłeś wady, które większość ludzi ignoruje. Subtelne wibracje, sporadyczny hałas pod obciążeniem i pytania o długoterminową niezawodność związane ze złożonymi silnikami z magnesami trwałymi. Ale za tym wszystkim kryje się większy problem. Prawie każdy silnik EV dzisiaj jest zależny od materiałów ziem rzadkich kontrolowanych przez Chiny. Ten monopol nie tylko zwiększa ryzyko, ale także zamyka cały przemysł na jednej ścieżce. Ale co jeśli Tesla po cichu buduje wyjście? Plotki wskazują na silnik nowej generacji na bazie wody w fazie rozwoju dla modelu Tesla 2 z 2025 r. Radykalny projekt, który mógłby całkowicie wyeliminować metale ziem rzadkich, tak jak Colin Campbell, główny inżynier Tesli, zasugerował w dniu inwestora Tesli. A ponieważ świat przechodzi na czystą energię, popyt na metale ziem rzadkich naprawdę dramatycznie wzrasta. I nie tylko będzie trochę trudno sprostać temu popytowi, ale wydobywanie tych metali ziem rzadkich wiąże się z ryzykiem dla środowiska i zdrowia, więc chcemy zrobić jeszcze lepiej niż to. Zaprojektowaliśmy naszą kolejną jednostkę napędową, która wykorzystuje silnik z magnesem trwałym, aby w ogóle nie używać żadnych materiałów ziem rzadkich. Jeśli to prawda, może to oznaczać początek końca dominacji Chin w technologii pojazdów elektrycznych. Subskrybuj Westech i pomóż nam dotrzeć do 64 597 subskrybentów, a także naciśnij dzwonek, aby nigdy nie przegapić tych przełomowych aktualizacji. Co jest nie tak z dzisiejszymi silnikami EV? Większość dzisiejszych pojazdów elektrycznych, w tym niemal wszystkie jednostki Tesla Model 3 i Model Y, opiera się na silnikach synchronicznych z magnesami trwałymi PMSM. Silniki te są preferowane ze względu na swoją wydajność, zwartość i silny moment obrotowy. Jednak ich największą wadą jest zależność od pierwiastków ziem rzadkich, takich jak neodym, dysprozji, terb. Materiały te są nie tylko kosztowne i szkodliwe dla środowiska w wydobyciu, ale również stanowią poważne ryzyko geopolityczne ze względu na skoncentrowany globalny łańcuch dostaw. Według Międzynarodowej Agencji Energetycznej IEA od 2023 r. Chiny kontrolują około 87% światowej zdolności rafinacji metali ziem rzadkich i ponad 60% całkowitej produkcji górniczej. Oznacza to, że niemal każdy silnik PM produkowany obecnie, w tym te w ofercie Tesli, jest ostatecznie powiązany z siecią dostaw zdominowaną przez Chiny. Stanowi to poważne zagrożenie dla stabilności produkcji. W rzeczywistości, gdy Chiny ograniczyły eksport galu i germanu w 2023 r., wysłały jasny sygnał, że krytyczne materiały mogą stać się bronią geopolityczną. Podobny ruch skierowany przeciwko pierwiastkom ziem rzadkich mógłby doprowadzić do zatrzymania globalnego przemysłu pojazdów elektrycznych. Oprócz ryzyka strategicznego istnieje również problem zmienności cen. Koszt tlenku neodymu, materiału rdzeniowego w silnikach PM, wzrósł ponad dwukrotnie między 2020 a 2023. Wzrósł z około 45,0 USD do ponad 90,0 USD za tonę metryczną w szczytowym momencie.
Ta nieprzewidywalna fluktuacja utrudnia producentom samochodów długoterminowe planowanie i znacznie zwiększa koszty pojazdów elektrycznych. Szkody dla środowiska są również znaczące. Wydobycie metali ziem rzadkich generuje ogromne odpady i zanieczyszczenia. Na każdą tonę wydobytych pierwiastków ziem rzadkich proces ten wytwarza około 1 tony odpadów radioaktywnych, 75,0 litrów kwaśnych ścieków i do 1000 ton odpadów, często zanieczyszczonych metalami ciężkimi. Te produkty uboczne prowadzą do poważnej degradacji środowiska, w tym skażenia wód gruntowych i narażenia na promieniowanie, szczególnie w regionach takich jak Baotou w Mongolii Wewnętrznej, która jest chińskim centrum pierwiastków ziem rzadkich. W odpowiedzi na te rosnące obawy Tesla podobno opracowuje rewolucyjny silnik do nadchodzącego modelu Tesla 2 z 2025 r., który całkowicie eliminuje potrzebę stosowania materiałów ziem rzadkich. Ta zmiana pozwoliłaby Tesli uwolnić się od chińskiego uścisku metali ziem rzadkich, uprościć architekturę silnika i zmniejszyć wpływ na środowisko. Jeśli uda się zrealizować te innowacje, może ona stanowić największą transformację w projektowaniu silników elektrycznych od czasu wprowadzenia baterii litowo-jonowych i może fundamentalnie zmienić dynamikę mocy w globalnym łańcuchu dostaw pojazdów elektrycznych. Czym jest silnik na bazie wody? Zamiast polegać na magnesach trwałych z metali ziem rzadkich, które są zarówno wrażliwe politycznie, jak i szkodliwe dla środowiska, konstrukcja silnika na bazie wody wykorzystuje indukcję elektromagnetyczną opartą na cewkach miedzianych do generowania momentu obrotowego. To podejście jest nie tylko bardziej zrównoważone, ale także radykalnie upraszcza architekturę silnika. Miedź jest o wiele bardziej powszechna i geograficznie zróżnicowana niż neodym lub dysproz, a jej globalne rezerwy przekraczają 870 milionów ton metrycznych według USGS. Sercem tego nowego systemu jest szczelna, wysokociśnieniowa, inteligentna pętla chłodząca oparta na mieszance wody i glikolu, podobna do tej stosowanej w zaawansowanych centrach danych i chłodzonych cieczą systemach komputerowych. Ta pętla została zaprojektowana w celu utrzymania optymalnej temperatury silnika nawet w warunkach dużego obciążenia, co umożliwia lepszą wydajność cieplną i wydłuża żywotność podzespołów. Podobno system działa przy ciśnieniu od 20 do 40 funtów na cal kwadratowy i utrzymuje temperaturę silnika w idealnym zakresie od 50 do 80 stopni Celsjusza, nawet podczas intensywnego przyspieszania lub wspinaczki pod górę. Jest to znacząca modernizacja w porównaniu z tradycyjnymi chłodzonymi powietrzem lub niskowydajnymi układami chłodzenia stosowanymi w starszych silnikach EV. W przeciwieństwie do tradycyjnych silników z magnesami trwałymi, które są ciężkie i trudne do recyklingu ze względu na łączone komponenty ziem rzadkich, silnik na bazie wody jest zaprojektowany pod kątem modułowości i demontażu pod koniec okresu eksploatacji. Inżynierowie Tesli podobno obniżyli całkowitą wagę silnika nawet o 18% i skrócili etapy produkcji o ponad 30% w porównaniu z obecnymi jednostkami napędowymi Gen 4. Dzięki temu produkcja jest szybsza, tańsza i bardziej przyjazna dla środowiska.
Inspiracją dla tej innowacji są zarówno chłodzone cieczą szafy serwerowe stosowane w komputerach o wysokiej wydajności, jak i hybrydowe układy napędowe hydrauliczno-elektryczne stosowane w sprzęcie przemysłowym. Co ciekawe, niektóre z tych samych technologii chłodzenia, które są stosowane w superkomputerze Dojo Tesli, zaprojektowanym do trenowania modeli AI do autonomicznej jazdy, zostały dostosowane do zarządzania temperaturą w tej platformie silnika. Czy uważasz, że jest to najodważniejszy ruch EV od czasu gdy Elon wprowadził na rynek oryginalnego Roadstera? Skomentuj water, jeśli uważasz, że nowy silnik Tesli może wszystko zmienić. Jak mocny jest ten nowy silnik wodny? Na podstawie wyciekłych raportów z wewnętrznych testów i wiarygodnych źródeł branżowych, Tesla Model 2 z 2025 r. ma być wyposażona w nowo zaprojektowany silnik chłodzony cieczą, który zapewnia moc od 370 do 400 koni mechanicznych. To oszałamiająca liczba jak na pojazd elektryczny klasy podstawowej, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę, że wiele kompaktowych samochodów elektrycznych dostępnych obecnie na rynku ma moc od 150 do 200 koni mechanicznych. Moment obrotowy szacuje się na ponad 500 Nm, zapewniając rodzaj mocy uciągu przy niskich obrotach, która zwykle występuje w znacznie większych pojazdach, dzięki czemu Model 2 jest szczególnie responsywny w jeździe miejskiej i autostradowej. Wczesne testy wydajności sugerują, że samochód może przyspieszyć od 0 do 60 mil na godzinę w mniej niż 5,7 sekundy, szybciej niż standardowa Toyota Camry, a nawet niektóre obecne wersje Tesli Model 3. Jest to możliwe dzięki 400-woltowej architekturze elektrycznej silnika w połączeniu z układem chłodzenia glikolem wodnym, który zapobiega pogorszeniu wydajności z powodu przegrzania. W przeciwieństwie do starszych chłodzonych powietrzem silników elektrycznych, które ograniczają moc podczas długotrwałego użytkowania przy dużym obciążeniu, nowa konfiguracja Tesli została zaprojektowana tak, aby utrzymać szczytową moc przez dłuższy czas, nawet w trudnych warunkach jazdy, takich jak podjazdy pod górę lub jazda z dużą prędkością. Oprócz surowej mocy, architektura silnika zapewnia wyrafinowanie. Bez magnesów trwałych tradycyjny efekt zębatkowy, wibracje spowodowane oporem magnetycznym, jest eliminowany. Efektem jest o wiele płynniejsza i cichsza jazda, szczególnie zauważalna przy niskich prędkościach i podczas jazdy miejskiej z częstym zatrzymywaniem się i ruszaniem. Testy wibracyjne z wewnętrznych prób wskazują na redukcję hałasu mechanicznego, nawet o 40% w porównaniu z obecnymi silnikami Tesla Gen 3. Ponadto rozmiar i waga silnika zostały znacznie zmniejszone. Lżejsza, bardziej kompaktowa konstrukcja uwalnia dodatkową przestrzeń w kabinie i bagażniku, co jest szczególnie cenne w kompaktowym formacie sedana.
Insiderzy Tesli sugerują, że nowy zespół silnika może zmniejszyć całkowitą masę układu napędowego nawet o 60 funtów, poprawiając zarówno obsługę, jak i wydajność energetyczną. Wszystkie te osiągi i wyrafinowanie są umieszczane w samochodzie, którego cena ma być niższa niż 11 990 USD, co znacznie obniża średnią branżową z 2024 r., wynoszącą 29,0 USD dla kompaktowych pojazdów elektrycznych. Dzięki temu Model 2 stałby się jednym z najpotężniejszych, najwydajniejszych i najtańszych pojazdów elektrycznych, jakie kiedykolwiek zbudowano. Silnik zostanie również zintegrowany z systemem Drive OS Tesli, wyposażonym w dostrojony przez AI moment obrotowy, który dostosowuje się w czasie rzeczywistym do warunków terenowych i indywidualnych nawyków kierowcy. Oznacza to płynniejsze pokonywanie zakrętów, lepszą przyczepność na mokrej lub oblodzonej nawierzchni i ogólnie bardziej inteligentne wrażenia z jazdy bez konieczności pełnej autonomicznej jazdy. Jak silnik wodny może przetrwać ekstremalne warunki pogodowe w Ameryce? Jednym z największych zmartwień sceptyków jest to, czy silnik wodny przetrwa najtrudniejsze klimaty w Ameryce. Pomysł połączenia wody i maszyn wydaje się ryzykowny, zwłaszcza gdy temperatury spadają do ujemnych stopni podczas brutalnych śnieżyc w Minnesocie lub rosną ekstremalnie w suchym upale Nevady. Jednak zespół inżynierów Tesli najwyraźniej poradził sobie z tym wyzwaniem, tworząc to, co nazywają inteligentnym systemem chłodzenia. System ten wykorzystuje płyn na bazie glikolu zmieszany z zastrzeżonymi dodatkami nanotechnologicznymi zaprojektowanymi w celu utrzymania stabilności płynu w szerokim zakresie temperatur. Wewnętrzne testy laboratoryjne potwierdziły ochronę przed zamarzaniem do minus 40 stopni Fahrenheita przy użyciu komór symulacji środowiskowej, które odtwarzają warunki arktyczne. Natomiast testy w wysokiej temperaturze przeprowadzone w symulowanych środowiskach Teksasu i Arizony potwierdziły, że system jest odporny na parowanie lub gotowanie do 120 stopni Fahrenheita bez utraty wydajności. 2. Co czyni ten system jeszcze bardziej wytrzymałym, to jego szczelna i ciśnieniowa konstrukcja zamkniętej pętli. Oznacza to zerowe ryzyko parowania lub zanieczyszczenia chłodziwa, a Tesla twierdzi, że nie wymaga regularnej konserwacji przez cały okres eksploatacji pojazdu. Ponadto system integruje inteligentne czujniki temperatury i ciśnienia, które mogą monitorować i regulować przepływ chłodziwa w czasie rzeczywistym. Algorytm nie tylko reaguje na temperaturę otoczenia, ale także uczy się na podstawie wysokości, prędkości jazdy, a nawet zachowań użytkownika podczas jazdy, aby zoptymalizować chłodzenie w podróży. Ten adaptacyjny system czerpie inspirację z technologii chłodzenia silników SpaceX, w których chłodzone cieczą mechanizmy muszą działać w próżni kosmicznej i podczas ponownego wejścia w atmosferę w temperaturach przekraczających 2500 stopni Fahrenheita. Choć nie są identyczne, zasady inteligentnej regulacji termicznej i redundancji pochodzą bezpośrednio z tego dziedzictwa. Ponieważ nowy chłodzony cieczą silnik Tesli może przetrwać zarówno brutalne zimy na Alasce, jak i upalne lata w Arizonie. Dokąd zabrałbyś go najpierw? Skomentuj niektóre miejsca docelowe, które przychodzą ci na myśl.
Czy to jest strategiczny przełom, na który świat czekał? Przez ponad dekadę Chiny utrzymywały dominującą pozycję w łańcuchu dostaw pojazdów elektrycznych, kontrolując do 87% światowego rynku minerałów ziem rzadkich, zgodnie z danymi Międzynarodowej Agencji Energetycznej z 2023 r. Kontrola ta pomogła chińskim producentom samochodów, takim jak BYD, XPeng i NIO, osiągnąć globalną sławę, szybko zwiększając skalę produkcji i wyprzedzając wielu zachodnich rywali. Kluczem do ich dominacji jest dostęp do pierwiastków ziem rzadkich, w szczególności neodymu, dysprozu i terbu, które są niezbędnymi komponentami większości silników z magnesami trwałymi stosowanych we współczesnych pojazdach elektrycznych. Proponowane przez Teslę przejście na architekturę silnika wodnego może stanowić pierwszy poważny cios strategiczny dla tej przewagi. Całkowicie usuwając metale ziem rzadkich z równania, Tesla eliminuje to, co wielu analityków określiło jako piętę achillesową zachodniego sektora pojazdów elektrycznych. Ta zmiana daje amerykańskim i europejskim producentom samochodów działający plan do naśladowania. Już teraz firmy takie jak Ford, GM i Toyota podobno inwestują w podobne technologie bez pierwiastków ziem rzadkich, a wczesne etapy projektów badawczo-rozwojowych pojawiają się w ich rocznych ujawnieniach i zgłoszeniach patentowych z 2024 roku. Jeśli Tesli uda się skalować ten nowy projekt do produkcji masowej, zwłaszcza w klasie Model 2 za 11,0 USD, może to zapoczątkować globalną zmianę. W tym kontekście tak zwany koniec Chin nie jest wezwaniem do konfliktu, ale sygnałem strategicznej niezależności. Oznacza koniec wymuszonej zależności od zasobów dla zachodnich producentów samochodów i początek bardziej zróżnicowanego i odpornego globalnego łańcucha dostaw pojazdów elektrycznych. Co to oznacza dla ciebie, przeciętnego kierowcy? Ta nowa architektura silników wodnych może być jedną z najbardziej znaczących zmian inżynieryjnych dla amerykańskich kierowców od dziesięcioleci. Po pierwsze, bezpośrednio przekłada się na niższe ceny pojazdów. Dzięki usunięciu elementów z metali ziem rzadkich, które opierają się na drogim imporcie z Chin, i wykorzystaniu krajowej miedzi i systemów chłodzenia, Tesla może usprawnić cały proces produkcyjny. Według wewnętrznych szacunków kosztów może to zmniejszyć koszty produkcji układu napędowego nawet o 25%. Rezultatem jest prognozowana cena bazowa poniżej 11 990 USD dla modelu 2 w porównaniu ze średnią ceną w USA w 2024 roku, wynoszącą 29,0 USD dla kompaktowych pojazdów elektrycznych. Po drugie, lżejsze silniki oznaczają lepszą wydajność. Wczesne wewnętrzne dane testowe Tesli sugerują 15% poprawę wydajności energetycznej na milę dzięki zmniejszonej masie i zoptymalizowanej regulacji termicznej. Oznacza to mniej postojów na ładowanie i większy zasięg za dolara, co jest znaczącą różnicą dla Amerykanów zmagających się z wysokimi stawkami za media lub niedoborem ładowania na obszarach wiejskich.
Po trzecie, konstrukcja radykalnie zmniejsza długoterminowe koszty konserwacji. Tradycyjne silniki z magnesami trwałymi mogą cierpieć z powodu degradacji magnesów i rozmagnesowania z czasem, szczególnie w warunkach wysokiej temperatury. Bez magnesów ten nowy system całkowicie eliminuje to ryzyko. Zużycie wirnika i stojana jest zminimalizowane dzięki płynniejszemu rozkładowi momentu obrotowego i zaawansowanemu chłodzeniu, co może wydłużyć żywotność silnika o kilka lat. Po czwarte, to rozwiązanie idealnie wpisuje się w styl życia i budżet osób o stałych dochodach. Niezależnie od tego, czy jesteś emerytem żyjącym z ubezpieczenia społecznego, pracownikiem wiejskim dojeżdżającym na duże odległości, czy członkiem rodziny klasy robotniczej próbującej rozciągnąć każdego dolara, Model 2 oferuje niezrównaną wartość bez uszczerbku dla wydajności lub niezawodności. Wreszcie, jest odporny na warunki atmosferyczne. Inteligentny układ chłodzenia został przetestowany pod kątem pracy w temperaturach od minus 40 stopni Fahrenheita do ponad 120 stopni Fahrenheita. Więc bez względu na to, czy mieszkasz w Detroit, Dallas czy Denver, ten silnik jest zaprojektowany tak, aby działał bez względu na klimat. Jeśli nowy silnik Tesli na wodę będzie działał zgodnie z oczekiwaniami, może zakończyć dominację Chin nad materiałami do pojazdów elektrycznych. Usuwając metale ziem rzadkich, Tesla zrywa więzi z niestabilnymi łańcuchami dostaw i sprawia, że pojazdy elektryczne stają się bardziej dostępne dla przeciętnych Amerykanów. Zbudowany do wszystkich klimatów i zaprojektowany do masowej produkcji, nie jest to tylko ulepszenie techniczne, to przełom dla branży. Czy zaufałbyś silnikowi wodnemu zamiast magnesom ziem rzadkich? Daj nam znać w komentarzach.